To jest sama kapusta.
Dzisiaj, proszę Państwa, tak, wychodzimy z knajpy i idziemy gotować. Ale tak w ogóle zrobimy taką zupę, że ło.
Bo mamy już jedną taką zupę, jeszcze drugą poprawimy.
Tak, ale ta zupa będzie z dodatkami i to takimi super dodatkami. Zresztą sami zobaczycie.
Patrzcie, co tu jest w składzie. No to jest...
Nie, tu jest samo zło w tym składzie akurat, bo kiedyś czytałem.
Ale tak, jeśli chodzi o warzywa, już nawet wyszukuję samych warzyw, to to jest kapusta i koperek po prostu.
Mnie to nie przeszkadza. Taki kolesław jest ok. Bierz pod siebie. Dobra?
Dobra, no to wezmę to.
No i problem z głowy. Jakiś koszyk czy coś wziąć? No. To daj, ja to będę targał.
No. Gdzie jest ten?
Gdzie z boku? Nie, nie ma tu.
Nie, przecież wyłamane jest.
Aha, dobra. Nie ma.
Nie no,
No co ty? Takie są tylko? Nie.
inaczej to ciągałeś.
Dobra, trudno. Bierzemy taki, chodź. Szkoda czasu.
Ja czytam ten.
A jak jest świeże, to bierz, pewnie.
Tylko wezmę sobie.
A spojrzy tu pani? Jakiś uśmiech czy coś tam? Pomogę pani. To ten? Świeżutki? No tak czy nie? No to dobra, to bierz.
No, tam wczoraj był chyba na górze.
Tu jest jakiś chleb z żurawiną też.
Naciągnij mi to normalnie na Nie.
Źle ci pociągnąłem. Cholera.
Naciągnij, nie pociągnij.
A, naciągnij.
Jak on tutaj?
<laughs> Nie, no to rękawiczki. Przydatne bardzo.
Ale nie jest takie dobre, jakby wczoraj, wiesz?
No bo wiem o co chodzi. Wiem. Co teraz?
No dobra. Narzędzia miałeś brać.
No narzędzia to nie, no to już tu wczoraj patrzyliśmy.
A wieszaki?
A, przyklejane wieszaki. Właśnie. Zaraz zobaczymy.
I wracamy.
I wracamy. Zakupy zrobione i to dość duże.
Piekarnia jeszcze otwarta. A chciałam powiedzieć, że właśnie pieczywo z tej piekarni można kupić w Polomarkecie.
Sprzedawane jest w pole.
I tak jak obsługa w tej piekarni może jest taka średnio sympatyczna i no nie.
Nie. Obsługa nie jest naszą ulubioną.
I dodatkowo jak się przyjdzie na przykład w sezonie, powiedzmy w niedzielę o godzinie tam dajmy na to 16, <laughs> stawiam, że tak mogło być, jak tam byliśmy ze dwa razy.
No.
Czyli w czasie, kiedy ludzie idą sobie na ciastko, idą sobie posiedzieć, kawkę wypić, to przygotujcie się, że będzie pusto. <laughs> Nie będzie nic.
No.
I jeszcze panie z wielką łaską będą wam nakładały te resztki, te ochłapy, co tam zostaną.
No to było kiepskie.
Z lekką irytacją w ogóle obsługują klientów.
Tak.
No takie podejście słabe, ale chleb rzeczywiście wiem, że z tej piekarni jest w Polomarkecie i bardzo nam smakował.
Mieliśmy się teraz jeszcze wybrać na moment do Szafira,
Do szafira, ale nie. Chodźmy.
ale to nie jest dobry moment właśnie.
A szafir sobie ewentualnie zostawmy na później.
Jeśli nie zrobimy tego dzisiaj wieczorem, to zrobimy to jutro wyjeżdżając po prostu, bo zależy mi na tym, żeby zajrzeć tutaj, zapytać o jedną rzecz.
Tak. Dobrze. O, na żółtych blachach widziałeś?
Tak, widziałam, no. <clears throat> No i tak. Jak widzicie, jest jesiennie, liście już opadły, ludzi nie ma. Normalnie latem o tej porze to jest tutaj intensywnie. No a teraz jest jak jest.
A teraz nie jest.
<laughs>
Ale tak jest w sumie fajnie.
Tak, ja też lubię taki klimat posezonowy.
Mhm.
Nie będę ściemniać.
Ja to już jestem głodny.
No właśnie zjedliśmy tą zupkę tak.
Mamy tą zupę, mamy...
Chciałam delikatnie, chciałam tak lekko.
Zrobimy sobie zupę, zrobimy sobie tą sałatkę, mamy halibuty, różne tam brzuszki łososiowe.
Ale właśnie tak, nie chcieliśmy tam zamawiać nie wiadomo czego, bo mamy sporo jedzenia w domu. Ale miałam taką silną potrzebę, by zjeść zupę <laughs> zwykłą, lekką, wcale nie jakąś super treściwą.
No. Ojeju. No.
I to się udało.
Co to są czebureki?
To są te węgierskie chyba...
Te nawijane takie placki?
Nie, nie.
Nie, tamte to są, wiem.
Nie, nie wiem, czy to są węgierskie, już teraz to może mylę. Czy bureki? Kurde, nie, może jakiś turecki, kto to wie. Nie, coś mi się już tam chyba miesza.
Czupakabra. No, dobra.
Ale widzicie, tutaj <laughs> są czebureki, kebaby.
Wszystko.
Jakoś pierogów nie widzę, w sensie polskich <laughs> jakichś opcji tutaj nie ma.
No właśnie szkoda, nie? No, mielone na wynos, coś tego typu powinno być.
Ale żebyś wiedział. A co, myślisz, że ludzie by tego nie kupowali?
Ale to, no, to by miało branie na pewno.
A w ogóle ostatnio widziałam, chyba wczoraj,
Albo schabowy z jakimś takim tym do, wiesz, do łapy na wynos, tak.
bułkę. Albo bułkę, na przykład z jakąś surówką z kapusty czy coś.
No, kto nie był na wycieczce z kanapką ze schabowym?
Tak, z kotletem.
Proszę, proszę, ręka w górę. No właśnie.
A chciałam powiedzieć, teraz mi się przypomniało.
Nikt.
Weź idź wolniej, bo pędzimy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Znowu już mam zadyszkę. Wczoraj widziałam jakiś filmik, gdzieś tam mi się na Facebooku wyświetlił. Były <laughs> dywagacje, wielkie rozkminy na temat tego, czym się różni kapuśniak od kwaśnicy.
No. A, wiem, wiem.
Ale rzeczywiście, daj mi skończyć.
No.
Bo u mnie w domu, na przykład, a pochodzę z Pomorza, to jeżeli miało się już w ogóle jeść coś takiego tego typu, to się jadło kapuśniak.
No.
Tylko kapuśniak był z kiszonej kapusty, czyli dla mnie, jak jechałam później w góry, to było to samo.
No.
Natomiast jak mieszkaliśmy w górach, jak mieszkaliśmy w Zakopanem i zamawialiśmy skądś kapuśniak, a nie kwaśnicę, to to była zupa ze słodkiej kapusty.
Tak, i ta babka o tym mówiła. A pamiętasz taki film z Louis de Funèsem, teraz mi się przypomniał, Kapuśniaczek, jak ten kosmita, jak go poczęstował właśnie kapuśniaczkiem, bardzo mu smakował.
Tak, i rzeczywiście... Nie. Nie, nie pamiętam.
I ten kosmita tak robi.
Nie, nie wiem, o czym mówisz w ogóle.
Przegadali.
W każdym razie rzeczywiście, jak pamiętam, to u mnie w domu raczej jadło się kwaśnicę, jeśli już by się trzymać tej terminologii.
Dobrze.
Nie wiem jak u ciebie. Ze słodkiej kapusty nikt u mnie w domu nie robił zupy.
Ale u mnie nie było chyba takich zup, no.
Nie, kapuśniak to się robiło.
Dawaj, dawaj.
Ale teraz rozumiem, dlaczego ja lubię kwaśnicę i dlaczego mi ten kapuśniak kojarzy się właśnie tak samo jak kwaśnica.
No.
Bo jak mi dali ze słodkiej kapusty, jak mieszkaliśmy tam, nieraz tak było, że zamawialiśmy na przykład z prymusa, no nie?
Mhm. Tak.
I było w menu kapuśniak, to ona przyjeżdżała ta zupa słodka, nie kwaśna.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, jak to jest w innych częściach Polski, ale nawet jak ostatnio rozmawialiśmy coś chyba z wujem, co tam jeszcze, jaką fajną zupę można byłoby zrobić na ogniu.
No. Mhm.
I on chyba właśnie rzucił, to kapuśniak zrobił. Nie, nie kapuśniak, on powiedział kwaśnicę. No i tak, w sumie na wędzące takiej, wiesz, to byłoby super.
Kwaśnica na świńskim ryju. Może być. Nie, no wiem, że na wędzącym. Nawijam się. Tu jest mieszkanie do sprzedania w tym budynku.
A podoba mi się ten budynek, chociaż nie od tej strony może.
Nie, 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 nie. Od tej strony to na pewno, nie?
Ale ogólnie miejsce jest spoko, bardzo. Podoba mi się. Ale muszę wam powiedzieć, że właśnie nawet dzisiaj rozmawialiśmy z Pawłem, jak się wyjeżdża z dziećmi, w dużej ekipie to się szuka po prostu innych takich dodatków, atrakcji, których w apartamentach po prostu nie ma.
No. Mhm. Tak.
Typu istotne jest dla nas, żeby była dobra restauracja, jakiś basen, ewentualnie jakieś inne formy animacji dla dzieci.
Tak.
I to jest coś, co nas przyciąga, jeżeli wyjeżdżamy z dziećmi.
No. Mhm.
Jak się przyjedzie w gronie znajomych, chociaż nie, z dziećmi też jest fajnie jechać do apartamentu, tylko to musi być duży wtedy apartament.
Ale słuchaj, my jak jedziemy ze znajomymi, to często w apartamencie gotujemy, bo lubimy.
Tak. Ale to wtedy w większym apartamencie.
Tak, ale robisz to dla przyjemności, masz z tego frajdę, a jak masz zrobić obiad dla dzieci, czyli musisz to zrobić, no musisz to odbębnić, no to wtedy już nie jest tak kolorowo, nie?
I wtedy mam z tego frajdę, tak. Tak. Tylko no to wtedy już nie jest tak fajnie i przyjemnie. Zgadza się. No to tyle, moi drodzy.
No to tyle. Uszanowanko.
Bo przegadaliśmy parę minut, a jesteśmy mniej więcej w połowie drogi, a nawet mniej chyba,
Dobrze, dobrze. Nie, już jesteśmy bliżej. Chociaż widzisz, pan notariusz wczoraj mówił, że dla niego sanatoryjna to jest samo centrum Jastrzębiej Góry.
do domu. Ej, dla niego sanatoryjna to jest w ogóle najlepsze miejsce, bo jest lisiarnia.
I że to jest najlepsze miejsce, bo nie jest przy tych wszystkich tam dudniących muzykach i że jest przy Lisimiarze.
Czy on głównie skupił się na tym lisimirze.
Dlatego my właśnie mamy mieszkanie na sanatoryjnej.
<laughs> Słuchajcie, każda lokalizacja, w każdej lokalizacji można znaleźć i plusy, i minusy.
Tak.
I naprawdę można.
Ale w naszych tylko plusy.
<laughs> Oj, Paweł. No dobra.
No, to uszanowanie.
<laughs> To uszanowanie.
Nara.
Narka. Pa!
Słucham?
19 albo 20, jest 16.
No. No tak już będzie teraz, nie? Ale to ładnie. Fiu, fiu, fiu. Windą? Dobrze. Schodami byłoby szybciej, ale spoko.
Będzie lżej.
Słucham?
Będzie lżej.
No ale szklaną windą. Wiadomo, fajnie się przejechać, nie?
Szklanej wind nie widziałeś?
Widziałem w Zakopanem. W takich apartamentach byliśmy kiedyś. Tam są szklane windy. Co?
Gościnie.
Gościnnie też. I czasami tak mi się śni, dałbym sobie rękę odciąć, wiesz, budzę się i sobie myślę, ej, to są chyba nasze, nie?
No, też się śnią różne rzeczy, wiesz?
Muszę to sprawdzić. Co?
Też mi się śnią różne rzeczy.
<laughs> Welcome to 104. Dolny, dolny, proszę pani, dolny. Ja zamykałem, pamiętam. Dasz sobie radę? Tak, dobrze, widzisz, na raz.
No, mówi się, że tak jest bezpiecznie.
Jak? Na raz?
No raz, bo jak na dwa, to nie wiadomo.
Wiem, bo jest solidniejszy. Wysuwa się za bardzo. Nie, nie.
Nie, to jest oczywista sprawa. Wiadomo, w którą stronę kręcić, wiesz co chodzi. A jak jest na raz, to jest zagwozdka.
O. Dobra, poczekaj, to się to wszystko chyba trzyma. Zapalamy, ale się nagrzało, czujesz?
Ja się czuję. Wcale nie wiem, jak mam się cieszyć.
Przegięliśmy trochę z tym grzaniem. No ale tak tu jest, tak tu jest.
Ale ja to wyjaśnię. Ja przyszłam rano, jakoś było mi... Od rana mi było jakoś zimno.
Tobie to wiecznie jest zimno.
Nie, nie wiecznie, ale...
Dlatego tu możemy skorzystać, możemy sobie nagrzać po prostu jak wiesz.
Ale mogę w tym miejscu powiedzieć, że to jest zarąbiste i tak samo tu jak w Zakopanem.
No, tak, że jak grzeją.
Jak się wchodzi pod prysznic,
A, tak.
odkręcasz gorąco i leci gorąca.
I leci od razu.
A u nas w domu to jest, kurde, inaczej.
No tak, no, szczególnie do łazienki na górę.
Mhm. No tak.
To zawsze trzeba wody spuścić. Fiu, fiu, fiu. No ale jak to ostatnio Grzesiek mi powiedział na wyjściu, Trzeba było sobie w bloku zamieszkać, mieć wszystko ten.
Nie no, aż tak to bym nie chciała, bo to się dobrze mi w tym domu, bardzo.
A ja jednak dostrzegam.
Ostatecznie, Jezu, jak to zabrzmiało, nie. Jest mi zarąbiście w tym domu, w ogóle uwielbiam, kocham nad życie.
Dostrzegam. No mnie też, wiadomo, uwielbiam ten dom. A poza tym uwielbiam patrzeć na niego, jak on jest zarąbiście, jaki on jest fajowy.
Tak. To prawda, ale no nie ma się co czarować, dom to są trudności.
Dobra. Teraz tak. Tutaj jeszcze jedną grzałkę możemy włączyć, bo te, tak, ale te to grzeją, bo to nie są LEDy.
Ja bardzo lubię to światło, no. Weź, rozbierasz się? Rozbieraj, bo ja też chcę się rozebrać.
Rozbieram, rozbieram, rozbieram. Czekaj, te telewizory miałem zamienić, tak?
No już weź, daj sobie dzisiaj spokój, nie chce mi się.
Czy jeszcze?
Okaże się, że to nie jest takie proste, czy czegoś brakuje, czegoś nie ma i się
Nie, tu wszystko już sprawdzałem, one się zdejmują oba.
Tak?
No. O, dzisiaj sobie, proszę Państwa, przypnę do malucha Bosmala niewiadówkę N126, projektowaną pod Fiata 126.
Ale nie tak szybko, bo jeszcze ja się będę...
A dzisiaj kolega, który nam tam komentuje mocno, i powiedział, że a mówiłeś, że ty to spekulować to możesz na innych rzeczach. Bo ja tam powiedziałem, że wykupiłem cały nakład tutaj i że będę sprzedawał teraz na OLX.
No co to za kolega, który was długo ogląda i nie wie takich rzeczy.
Oczywiście to były jaja, ale <clears throat> dobrze, dobrze.
Kiedy my sobie jaja robimy?
No to co? W tej sytuacji... Ale ciepło.
A mi tam ktoś napisał, też coś mi się wydaje, że któryś ze starych widzów, ale nie pamiętam teraz kto.
No. Co?
Że wreszcie wyluzowana, a nie, że coś musi tam, nie wiem, coś, słuchajcie, no takie są fakty.
Tak, to czytałem to. No. Dawid chyba. Mhm. Że musisz wszystko chować, boisz się i w ogóle.
Ale nie, no nawet nie, ja szczerze, jeśli chodzi o, mogę to powiedzieć, papierosy?
Mhm. Tak.
Z papierosami to jest tak, że od weekendu do weekendu, jak coś mnie tam natchnie, to chyba, że czasem mi leży w samochodzie, to tam.
Mhm.
Ale to nie jest tak, że mam jakąś potrzebę dużą. Ale ogólnie, co do zasady, to kiedy są zajęcia takie, wiecie, obowiązki po prostu około dziecięce, to tak jest, że coś trzeba, coś musi, Barbara, coś tam trzeba, wiecie, przypilnować, dopilnować.
Mhm. <laughs> Mhm.
No tak, no na tym polega rodzicielstwo.
Tak. Tak to jest właśnie. Tak, na tym polega odpowiedzialność.
No nie śmiej się, no ale tak jest, no jak jesteśmy sami, to jest...
Można chlać, mając dzieci, tylko trzeba rano wstawać.
Jezu, ale śmiejesz się, ja mówię całkowicie serio, no.
Dobrze, no przecież luz.
Mówiłam o tym, że jak się ma dzieci, to się pilnuje zupełnie innych rzeczy. I jak one są na bieżąco, to ja myślę o tym, że trzeba zrobić obiad, trzeba je dopilnować, żeby nauczyło się jedno, drugie, trzecie czegoś.
Dobrze.
No wiesz, jak jest.
Wiem, spoko Maroko. Luzik, czekolada. Tu była dla ciebie wyjęta, wiem.
Nie, to nie jest moment.
<clears throat> Bo moja to została na balkonie.
Ale mam włosy,
Ojej, ja też jakie mam włosy. Mhm, wow.
Ja muszę wrócić i zrobić znowu.
Dobra, mam tu coś wyjmować, czy na razie nie?
Nie wiem, tak, jesteś głodny, już robimy, już.
Dobra.